Panie trenerze, no dzisiaj niewiele brakło, prowadziliśmy, ale ostatecznie to Tyszanie zgarnęli trzy punkty. Prosiłbym o ocenę tego spotkania.
Tak, ja myślę, że dzisiaj w tym składzie, co sme zagrali, że mamy pięciu kontuzjowanych zawodników plus następni, co grali nie we stu procentach zdrowi, że to było maksimum, co sme, co sme mogli zagrać. Grali sme, skleili sme trzy, trzy piątki. Zagrali sme bardzo, bardzo dobrą pierwszą tercję, strzelili dwie bramki, no ale później wiadomo, proti takiemu przeciwnikowi jak Tychy, które mają bardzo wyrównane cztery piątki, sme neutrzymali ten wynik. Jest to bardzo szkoda, bo uważam, że chłopaki walczyli, a zagrali bardzo dobry hokej.
Mhm. Może pan być chyba zadowolony z Łukasza Kamińskiego, który dzisiaj z konieczności zagrał w drugiej formacji, no i strzelił pierwszego gola.
Nie no tak, e, oczywiście cieszy mnie to, że, że strzelił bramkę, zagrał w tej w drugiej formacji, dlatego że mamy kontuzjowane zawodniki, ale jest to potrzebne, aby zawodnik był przygotowany, jeżeli będzie okazja wskoczyć do pierwszej, drugiej, trzeciej, aby się pokazał, że potrafi grać w hokeja. Także bardzo się z tego cieszę.
Wspomniał pan o kontuzjowanych zawodnikach. No kibiców tutaj interesuje przede wszystkim zdrowie kapitana Martina Dudasza po tym faulu w Jastrzębiu.
No, można powiedzieć brutalnym faulu, bo tam było jeszcze wyskoczenie zawodnika. Ja myślę, że tydzień, ty, tydzień, dziesięć dni, a doj, dojdę do siebie, a y, będę przygotowany po tej przerwie do gry. Miejmy taką, takie nadzieję.
Oczywiście. Przed nami właśnie przerwa reprezentacyjna, dwa tygodnie, kiedy można popracować nad tą formą. Jak będzie ona wyglądała, jeśli chodzi o treningi i przygotowania?
No tak my teraz mamy trzy dni wolnego, a od wtorku mamy taki mikrocyklus kondycyjny, wtorek, środa, czwartek, piątek. Także tam będziemy, będziemy pracować nad kondycją. Mam nadzieję, że ta przerwa nam pomoże k lepszy, lepszy, lepszej grze, ale oczywiście mamy bardzo wąski skład, także mam nadzieję, że, że się nam uda, że się nam uda i poszerzyć kadr, a wzmocnić, wzmocnić zespół, bo widać, że po prostu te bardzo te zespoły w, z pierwszej czwórki albo te mocne zespoły, że mają bardzo dobrych zawodników, bardzo dobre cztery piątki, a w takim składzie jak my sme, no, jeszcze na, na nie nie mamy, aby sme po prostu z nimi, możemy wygrać, ale nie wygrywają.